Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję Wam makijaż na modelce. Wykonamy klasyczne smokey eye i pokażę Wam w tym filmie zarówno produkty drogeryjne, jak i produkty z perfumerii. Także jeśli jesteście ciekawi, jakich produktów użyłam i jak wykonać taki makijaż, to zapraszam do oglądania. Więc jeśli już mamy nawilżoną skórę i przygotowaną pod makijaż, to pierwszym elementem, jaki wykonuję, to jest zawsze nałożenie bazy. W tym przypadku była to baza z Pierre Rene, jest to baza wygładzająca, baza silikonowa i słuchajcie, ta baza jest genialna, uwielbiam ją używać pod makijaż, sprawdza się ona na każdym typie skóry. Ona bardzo ładnie nam wygładza pory i przede wszystkim przedłuża nam trwałość makijażu. Podkład, jakiego będę używać, to jest to podkład z Fenty Beauty w kolorze 140. Ja uwielbiam ten podkład, on ma akurat ten odcień, ma delikatnie żółte tony w sobie. Musicie ewentualnie tylko trochę uważać, ponieważ ten podkład lubi ciemnieć na skórze, oksydować, ale on daje takie fajne wykończenie, takie welwetowe albo nawet bardziej suche, co mi akurat odpowiada, bo ja nie lubię klejących się podkładów i on jeszcze dodatkowo niweluje nam widoczność porów. Pod oczy i w miejscach, gdzie chciałabym, aby ta twarz była rozświetlona, nakładam korektor z Lovely Liquid Camouflage. Jeśli znacie mnie i oglądacie moje filmy na kanale, to wiecie, że ja ten korektor Wam zawsze polecam. Nie mam z nim żadnych problemów. Pięknie kamufluje jakieś drobne niedoskonałości, cudownie się sprawdza jako korektor pod oczy, zakrywa praktycznie każde sińce i dla mnie sprawdza się też jako baza pod cienie przy większości cieni. Są pojedyncze cienie, na których ten korektor jako baza się nie sprawdza, a tak to jest super, także Wam polecam. Jeśli nie znacie jeszcze tego korektora, to koniecznie musicie go kupić i obczaić. Do utrwalenia całego makijażu używam pudru z RCMA. I słuchajcie, ten puder sprawdza się super też do każdego typu cery. Jest to puder transparentny, także nie musicie się obawiać, że dla kogoś będzie za jasny, a dla kogoś będzie on za ciemny. Z tym, że ten puder lubi bielić, także musicie uważać z ilością tego pudru, jaki nakładacie. Jeżeli nakładacie go na jakąś ciemniejszą karnację, to dobrze by było na niego jeszcze położyć taki puder z kolorem, aby czasem ta dana osoba, którą malujecie, albo jeśli siebie malujecie, to żebyście nie mieli jakiegoś flashbacku na zdjęciach, że wiecie, zrobię Wam zdjęcie z flashem i będziecie mieli taką białą buzię. Także jeśli chcecie tego uniknąć, to zróbcie to, co Wam mówiłam. Sam puder jest super, polecam Wam, naprawdę sprawdza się na każdą okazję. Do brwi używam pomady z Wibo w odcieniu Soft Brown. Jest to również kolejny drogeryjny produkt, który jest bardzo warty uwagi. Super się nim maluje brwi, także musicie też go sprawdzić, jak jeszcze go nie mieliście. Do utrwalenia włosków, do uczesania ich używam żelu przezroczystego z Anastazji Beverly Hills. On też rewelacyjnie te włoski układa i tak jak je ułożycie, tak będzie je trzymał na mur, beton. Nie ma opcji, że coś Wam tam się poprzestawia w tych włosach. I przyszedł czas teraz na makijaż oczu i zanim nałożę cienie na powiekę, dodatkowo zabezpieczę sobie tutaj strefę tą pod oczami pudrem z Lovely Cooking Time. I słuchajcie, jest to puder, który ma takie delikatnie żółte zabarwienie, także jeżeli są jeszcze jakieś zaczerwienienia, których korektor ani ten wcześniejszy puder Wam nie przykrył, to ten puder powinien Wam te zaczerwienienia zniwelować. No i oczywiście jak cienie by się Wam osypały, no to możecie razem z tym pudrem je wygarnąć. Ok, przechodzimy do cieni. Cienie, jakich będę używać, to są to cienie z Huda Beauty, z palety Desert Dusk oraz z palety Smoky Obsession. Są to cienie, które ja zawsze wybieram przy makijażu na klientkach, ponieważ wiem, że te cienie mnie nigdy nie zawiodą. Jeżeli chcecie użyć jakichś tańszych cieni, to spoko też są cienie z Makeup Revolution, aczkolwiek te cienie z Makeup Revolution nie mają takich fajnych metalików, tak jak mają te cienie z Hudy. Jeżeli chodzi o samo rozłożenie tych cieni, to ładuję jasny brązowy cień typowo w załamanie powieki, ale wyciągam też ten cień delikatnie ponad to załamanie, aby zbudować kształt oka. Następnie wybieram ciemniejszy brąz i ten kolor pakuję w zewnętrznym kąciku, ale tak dosyć wyżej i kieruję ten cień do środka oka, aby jeszcze dodatkowo jakby ten kształt oka podkreślić i dodatkowo to spojrzenie tak wyciągnąć. Oczywiście kluczem do sukcesu, jeżeli chodzi o cieniowanie oczu, to jest blendowanie i posiadanie odpowiedniego pędzelka, który nam to blendowanie ułatwi.
Musimy się skupić, aby te cienie były ładnie rozprowadzone, żeby powstała nam taka ładna chmurka. Kiedy kształt oka mam już ładnie zbudowany, to dodaję jeszcze metalicznego cienia, który nam ładnie tutaj rozjaśni tą powiekę i sprawi, że na tym oku będzie nam się więcej działo i że to spojrzenie będzie bardziej trójwymiarowe. I nakładam metaliczny cień, najczęściej nakładam go palcem, bo wtedy można dodatkowo jeszcze wydobyć błysk. I ląduje on na środkowej części powieki i kieruję go ku wewnętrznemu kącikowi oka. Oczywiście cieniowanie powtarzam też i powielam na dolnej powiece. Dodatkowo nakładam cielistą kredkę na dolną linię wodną, aby to oko tak otworzyć. Tuszuję rzęsy tuszem z Maybelline. Słuchajcie, ten tusz jest super. Mimo że nie jest wodoodporny, to on potrafi naprawdę przetrwać płacz bez rozmazywania się i bez sklejania rzęs. I przyklejam tutaj jeszcze sztuczne rzęsy i tutaj są to Ardell Demi Wispies, piękny wachlarz one nam dają i przykleiłam je na klej z Duo i jest to dla mnie duet niezawodny. Właśnie rzęsy Ardell i klej Duo. Jeśli dobrze przykleicie, przetrwają Wam każdą imprezę i nie będzie konieczności, aby doklejać gdzieś tam kąciki, bo mi się to nigdy nie zdarzyło, żeby coś się odkleiło. Kiedy makijaż oka mam już skończony, to wymiatam sobie ten puder, który mam w tej strefie pod oczami razem z ewentualnym osypem cieni i dodatkowo nakładam jeszcze taką cieniutką warstwę pudru. Jest to puder z Wibo Diamond Skin i ten puder daje Wam takie delikatne, takie subtelne glow. Oczywiście to glow możecie budować w zależności od ilości pudru, jaką nałożycie na twarz. I ten puder jest super, on ma też taki delikatny kolor, także dla takich totalnych bladziochów może być on nieodpowiedni. Kolejnym krokiem jest konturowanie twarzy i tutaj do tego używam palety z NYXa. Jest to bardzo fajna paleta do konturowania na sucho. No i jak widzicie, nakładam tutaj bronzer na takich centralnych takich miejscach, które zawsze się konturuje, czyli tutaj pod kościami policzkowymi i tutaj na skroniach, aby tą twarz jakby wyszczuplić, chociaż nie żeby Paulina czegokolwiek tutaj potrzebowała, ale jest to zabieg, który zawsze wykonuję na każdej klientce. Dodatkowo bardzo ważne jest, żebyście zaznaczyły sobie tutaj linię żuchwy i ja zawsze bronzer też delikatnie przeciągam sobie na szyję, żeby tutaj jakby dodatkowo taki cień stworzyć i żeby nie było tak, że ta, wiecie, twarz żyje sobie swoim życiem, a szyja i reszta ciała żyje sobie też swoim życiem.
Także to jest ważny krok, który musicie wykonać i zawsze jakby takie typowe konturowanie wykonuję takim chłodniejszym odcieniem bronzera, a później już taki dodatkowo taki kolor nakładam, taki ciepły, brązowy kolor tego bronzera, żeby jakby tą twarz jeszcze dodatkowo opalić. Dodatkowo z kolejnej palety NYXa używam zarówno róży, jak i rozświetlaczy. I róże to ja sobie tutaj mieszam te kolory, zazwyczaj są to te odcienie takiego pomarańczu, takiej moreli z tym różem różowym i to nakładam na poliki. No i rozświetlacz nakładam na szczyty kości jarzmowych, pod łukiem brwiowym, żeby rozjaśnić, na łuk kupidyna i tyle z konturowania. Przedostatnim krokiem jest wyrysowanie i zaznaczenie ust i tutaj w tym celu używam pomadki z Maybelline w kolorze 05. Bardzo ładna, nudziakowa pomadka, która będzie pasowała do wielu typów urody. I na wierzch nakładam błyszczyk z Lovely H2O. Bardzo fajny błyszczyk, który da Wam fajny kolor na ustach, także jeżeli jeszcze nie znacie tych błyszczyków, to sobie zobaczcie, bo naprawdę są godne uwagi i mają naprawdę śmieszną cenę. Na koniec każdego makijażu używam spray fiksujący i tutaj w tym przypadku użyłam sprayu z Essence i słuchajcie, bardzo żałuję, że mam tylko jedną butelkę tego sprayu i on niestety już mi się kończy, ponieważ ten spray był naprawdę genialny i potrafił genialnie przedłużyć nam trwałość makijażu. I to będzie wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Dajcie mi koniecznie znać, jak Wam się podobała metamorfoza Pauliny. No i czy chcielibyście zobaczyć więcej takich filmów na kanale, właśnie, że pojawiłaby się jakaś modelka i na której ja bym wykonywała jakiś tam rodzaj makijażu. Więc jeśli macie takie propozycje makijażu, jaki chcielibyście zobaczyć w moim wykonaniu na modelce, to zostawcie mi propozycję w komentarzu. Jeśli macie też propozycje jakichś innych filmów, jakie chcielibyście zobaczyć na kanale, to też piszcie w komentarzu. Zostawcie łapkę do góry oraz zasubskrybujcie kanał, jeżeli moja praca Wam się podobała. A my widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Do zobaczenia niedługo. Pa, pa!